Witam. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić Państwu złotą monetę kubańską o nominale dziesięć peso z roku tysiąc dziewięćset szesnastego. Na początek krótki zarys historyczny. Kuba została odkryta przez Krzysztofa Kolumba w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim i zasiedlona na początku szesnastego wieku. Pozostawała pod panowaniem Hiszpanii do tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, z wyjątkiem krótkiego okresu brytyjskiej kontroli w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy. Kubańczycy przez wiele lat walczyli o niepodległość i przy pomocy Stanów Zjednoczonych po roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym została ona osiągnięta w tysiąc dziewięćset drugim roku. Później jednak walki o władzę i własne wizje przyszłości kraju trwały nadal. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Fulgencio Batista ustanowił dyktaturę obaloną przez Castro w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, który zainstalował na Kubie system komunistyczny kolektywny, co skończyło się sankcjami U S A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Historia Kuby jest złożona i każdy okres należy omawiać osobno dla pełnego zrozumienia. My jednak nie będziemy się tym zajmować i przejdziemy do naszej monety. dziesięć peso z tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Kuba emitowała te piękne monety w latach tysiąc dziewięćset piętnaście i tysiąc dziewięćset szesnaście. Kolejne edycje zakończono około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Monety te wybijane były w kilku nominałach: jeden peso, dwa, cztery, pięć, dwadzieścia i nasze dziesięć. Awers monety przedstawia herb Kuby otoczony wieńcem, nazwa kraju w postaci zakrzywionej legendy u góry i wartość nominału u dołu monety. Rewers. Portret José Marti odwrócony w prawo, powyżej motto Ojczyzna i wolność, poniżej waga monety, data wybicia i próba złota. Po obydwu stronach linia ząbków blisko krawędzi monety. Bok monety z inskrypcją, sześć gwiazdek reprezentujących sześć prowincji i napis z wszystkimi dla wszystkich. Na pewno nie będzie tego widać, ale spróbujemy pokazać.
Dodam jeszcze, że José Martí z rewersu monety to kubański poeta, pisarz oraz przywódca ruchu niepodległościowego uważanego za bohatera narodowego. Parametry monety. Złoto próby dziewięćset, waga szesnaście przecinek siedemdziesiąt dwa grama, średnica dwadzieścia siedem milimetrów, awers rewers odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni. Nakład milion sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sztuk. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku moneta bita była również jako prof i wartość jej sześciokrotnie, około sześciokrotnie przewyższa wartość naszej monety. Monety były bite w Filadelfii w U S A ze względu braku rodzimej mennicy w tamtym okresie. Dlatego też moneta posiada wzór typowy dla monet amerykańskich oraz standardowe parametry, co czyni ją atrakcyjną dla kolekcjonerów i inwestorów na całym świecie. Projektantem monety był Charles Barbera, główny grawer w mennicy, i moneta ta jest jednym z jego ostatnich projektów, nad którymi pracował przed śmiercią w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Niestety monety te, jak wiele innych, cieszą się również popularnością wśród fałszerzy. Dlatego warto zwrócić uwagę na szczegóły, które odróżniają je od podrobionych monet. Podróbki tych monet są na tyle wystarczającej jakości, żeby oszukać wielu przypadkowych kolekcjonerów. Mają odpowiednią wagę i zawartość metalu, ale powierzchnia i wygląd trochę, inna, trochę jest inna niż na oryginałach. Najłatwiej różnicę zauważyć, porównując ją z w pełni oryginalnym egzemplarzem. Jednym z najbardziej zauważalnych różnic jest słabsze wybicie na podróbce. Widać to na powierzchni włosów oraz ucha, jak i wysokie punkty zanikające i są mniej wyraziste. Proszę się przyjrzeć. Włosy i ucho, ucho to główne punkty na tej monecie. Również litery na monecie, jak i brzegu monety podrobione są obłe i mniej ostre krawędzie oraz są nierówno ustawione. Dlatego warto Przy nabyciu takiej monety zawsze spróbować porównać ją z oryginałem, z katalogu, czy z jakiegoś pewnego źródła chociażby. Z mojej strony to wszystko. Ja jeszcze chciałbym zachęcić tylko do zainteresowania się monetami kubańskimi, gdyż niosą za sobą niezwykłą, niepowtarzalną historię. Ogólnie monety amerykańskie, szczególnie z Ameryki Północnej i z Ameryki Południowej, są wyjątkowe i znajdują się w wielu znakomitych zbiorach. Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze spojrzeć raz na tą piękną, niepowtarzalną monetę i dziękuję, zapraszając do kolejnych filmów.